Mama Dimitriego nie zaprosi cię na lato.
Powiedz jej, że będę grzeczny, słowo.
Grzeczny jak dzisiaj? Też dałeś słowo.
Forum Film przedstawia.
Mam problem, nie mogę zabrać Sebastiana i pomyślałam, że może...
Przywieź go do nas.
Nie powinnaś wcześniej zapytać mamy?
Jasne, zapytam, ale na pewno się zgodzi.
Dzięki.
Super.
Bella, stój!
Zagoń uciekinierki z powrotem. Te owce robią cię w konia! Co to za psisko?
Ona jest nieobliczalna.
To groźne zwierzę!
Zamknięcie jej nie służy, potrzebuje przestrzeni.
Bella!
Mm, drugi ci nie dam, Sherlocku.
Tej jesieni.
Gdzie ona jest?
Dobra, idę!
Jesteś odważny i masz charakterek. Prawdziwy pasterz.
Daj łapę.
Bohaterowie powrócą.
Śliczne macie to zdjęcie na Instagramie.
Wiecie, gdzie jest mój pies? Hmm?
Nie mamy pojęcia.
Bella!
Aby przeżyć nowe przygody.
Bella! Uciekaj!
Bella i Sebastian. Nowe pokolenie w kinach od osiemnastego listopada.